Cześć, witam Cię w kolejnej lekcji serii Nest.js, w której powiem Ci trochę o providerach. Na początek musisz wiedzieć o nim kilka rzeczy. Mianowicie provider to jeden z podstawowych elementów Nest.js. Tak naprawdę jest to zwykła klasa poprzedzona dekoratorem injectable. Jej główną rolą jest umożliwienie wstrzykiwania zależności, czyli dokładnie dependency injection. To wszystko sprawia, że providerami mogą być klasy takie jak serwisy, repozytoria czy helpery. Stwórzmy jednak nową aplikację Nest.js i zobaczmy, jak to działa na przykładzie. Przejdziemy za chwilę do edytora, a tymczasem uruchomię jeszcze serwer deweloperski. Początkowo w takiej aplikacji mamy co prawda przykładowy serwis, natomiast teraz wykorzystam magię kina, aby go usunąć. I teraz pokażę Ci, jak tworzyć nowe providery na przykładzie serwisu. I tutaj potrzebna będzie nam linia poleceń, ponieważ wykorzystamy generator do tego, aby stworzyć nowy serwis. Takie polecenie stworzyło nam dwa pliki oraz zaktualizowało główny moduł aplikacji. Dzięki temu jesteśmy w stanie wykorzystać nasz nowy serwis. Sam serwis został umieszczony w oddzielnym katalogu. Rolą naszego serwisu będzie odciążenie kontrolera w zakresie obsługi użytkowników. Także w tym kontrolerze będziemy potrzebowali dwóch ścieżek. Jedna będzie zwracała listę użytkowników, a druga dodawała nowego. Zatem zmieńmy tę metodę na index i będzie zwracać ona początkowo pustą tablicę. Natomiast druga metoda będzie odpowiadać na zapytania typu post i będzie odpowiedzialna no właśnie za tworzenie nowych użytkowników. Tutaj początkowo zwrócimy prawdę. Powiedziałem wcześniej, że logika odpowiedzialna za obsługę użytkowników znajdzie się w serwisie. Zatem w pierwszej kolejności musimy zadbać o to, aby zaimportować nasz serwis. Drugim krokiem będzie dodanie go do naszej klasy i w tym celu wykorzystamy konstruktor. Korzystając z takiej składni jednocześnie deklaruję i inicjalizuję właściwość. Tutaj muszę zadbać jeszcze o to, aby określić typ tej właściwości. No i w tej chwili możemy już korzystać z tego serwisu. Zanim to jednak zrobimy, przygotujemy go w odpowiedni sposób. Normalnie w przypadku takiego serwisu korzystalibyśmy z bazy danych, natomiast na potrzeby tego przykładu informacje o użytkownikach będziemy zapisywać we właściwości, która będzie po prostu zwykłą tablicą. Tablica ta będzie określonego typu i tutaj wykorzystamy tak zwany interfejs. I taki interfejs za chwilę sobie stworzymy. Interfejsy są częścią TypeScriptu i tworzymy je w następujący sposób. Mianowicie w tym pliku będziemy eksportować po prostu taki interfejs. Określamy w nim rodzaj właściwości naszego użytkownika. I taki interfejs musimy zaimportować do naszego serwisu. I w tej chwili jesteśmy gotowi do tego, aby stworzyć metody odpowiedzialne za zwracanie użytkowników i tworzenie nowych. Pierwsza z tych metod będzie akurat bardzo prosta, ponieważ jej rolą będzie zwrócenie tablicy, czyli tej właściwości, którą tutaj mamy.
Ale szczerze mówiąc, w przypadku drugiej metody również nie będzie dużych komplikacji, ponieważ ominiemy większość logiki, która na tym etapie nie jest po prostu istotna. W każdym razie ta metoda jako parametr przyjmuje obiekt użytkownika, który po prostu dodajemy do naszej tablicy. I w momencie, gdy to zostanie zrobione, zwracamy prawdę lub alternatywnie możemy zwrócić tego użytkownika. Teraz pozostaje nam wykorzystać te metody w kontrolerze. W przypadku zwracania listy użytkowników musimy oczywiście odwołać się do metody get. Z poziomu kontrolera możemy zrobić to w następujący sposób. Odwołuję się do właściwości userService, a następnie do metody get. W tej chwili Visual Studio Code podkreśla mi tutaj błąd ze względu na to, że określiłem tutaj, że ta metoda będzie zwracać tablicę. I faktycznie jest to tablica, natomiast określonego typu. Zatem w tej sytuacji TypeScript zmusza mnie do tego, aby być bardziej precyzyjnym. To, co muszę zrobić, to zaimportować tutaj interfejs użytkownika, a następnie wykorzystać go w następujący sposób. Teraz wszystko jest w porządku. Aczkolwiek musisz pamiętać, że normalnie w sytuacji, gdy będziemy mieć tutaj zapytanie do bazy danych, czyli zapytanie asynchroniczne, musielibyśmy odpowiednio obsłużyć takie zapytanie, na przykład z pomocą składni async await. I w tej chwili, jak być może wiesz, metody poprzedzone słowem kluczowym async zawsze zwracają obietnicę. Więc w tej sytuacji nie będzie to tablica typu users, natomiast obietnica, która będzie rozwiązywać się do takiej wartości. W obecnej sytuacji nasza metoda jest gotowa, natomiast w tej chwili nic nam po niej, ponieważ będzie zwracać tak czy inaczej pustą tablicę. Musimy zadbać o przygotowanie metody, która będzie odpowiadała za tworzenie użytkowników. Tutaj będziemy wykorzystywać dane pochodzące od użytkownika, więc skorzystamy tutaj z dekoratora body. Następnie, tak jak pokazywałem Ci w lekcji o kontrolerach, będziemy wykorzystywać specjalną klasę do określenia tego, jakie dane przyjmujemy. Taką klasę również umieścimy w katalogu DTO. Podobnie jak w przypadku interfejsu, tutaj również określamy właściwości, które przyjmuje użytkownik. I taką klasę również musimy zaimportować do naszego kontrolera. I teraz jest w porządku, natomiast tutaj mamy jeszcze błędną ścieżkę. W tej chwili ostatnią rzeczą, którą musimy zrobić, jest wykorzystanie metody create naszego serwisu, do której przekazujemy obiekt naszego użytkownika i z powrotem do użytkownika zwracamy prawdę. W tej chwili jesteśmy gotowi do tego, aby przetestować nasze metody. Zobaczmy, jak one działają z pomocą aplikacji Insomnia. Po wysłaniu zapytania get na adres localhost 3000 otrzymuję oczywiście pustą tablicę, natomiast wystarczy, że wyślę zapytanie post tworzące nowego użytkownika i teraz powinniśmy otrzymać już listę użytkowników. Wygląda na to, że nasza aplikacja wykorzystująca providery działa. I w ten właśnie sposób miałeś okazję zobaczyć, jak providery działają i jaka jest w ogóle ich rola.
Podsumujmy sobie jednak, co tutaj właściwie się stało. Pierwszym krokiem było utworzenie nowego serwisu, czyli providera, wykorzystując generator Nest. Taki generator nie tylko utworzył nam nowy serwis, natomiast również zadbał o to, aby w głównym module naszej aplikacji zaimportować go i zasygnalizować jego wykorzystanie. Pamiętaj o tym, ponieważ w przypadku kontrolerów dzieje się tak samo i w sytuacji, gdy nie będziesz korzystał z generatora, będziesz musiał tutaj uzupełnić te informacje samodzielnie. Kolejnym krokiem było przygotowanie naszego serwisu. Tutaj akurat wykorzystaliśmy proste metody działające na tablicy, natomiast normalnie korzystalibyśmy tutaj z innych klas, które umożliwiałyby nam połączenie z bazą danych. Także w tej sytuacji nasz provider dbał o to, aby odciążyć kontrolery od logiki odpowiedzialnej za obsługę danych. No i właśnie we wspomnianym kontrolerze wykorzystaliśmy nasz serwis. Aby skorzystać z serwisu w obrębie kontrolera, wykorzystujemy konstruktor, a konkretnie tworzymy właściwość, którą później wykorzystujemy w akcjach kontrolera. No i właśnie w ten sposób akcje naszego kontrolera pozostały bardzo lekkie, natomiast całą brudną robotą zajął się nasz provider, w tym przypadku serwis. To, co musisz zapamiętać na sam koniec, to że na temat providerów jest naprawdę jeszcze wiele do powiedzenia, natomiast na tym etapie zależy mi na tym, abyś poznał ogólną koncepcję wstrzykiwania zależności i wykorzystania klas typu np. serwisy. Temat providerów oczywiście będzie przewijał się jeszcze na przestrzeni kolejnych lekcji, dlatego upewnij się, że to, co powiedziałem w tym odcinku, jest dla Ciebie zrozumiałe. Tymczasem dziękuję Ci za uwagę i zachęcam do subskrybowania mojego kanału oraz dołączenia do mojego newslettera, w którym mówię o rzeczach, na które nie ma miejsca w tych filmach. Tymczasem dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!